A long time ago there lived a gentleman who had three dogs. One was a boy and the other was a girl. The third was O O U, because he did not have one gender, only two, i.e. a boy and a girl. The Lord did not care that one dog did not have one sex, only two. But one time a gentleman came to our hero and asked him for $300,000, and our hero, whose name was Tomasz Mazurski, did not agree. The Lord got upset and told himself, "I'll take." However, Tomas was not even touched by this, but he did not know yet what awaited him. It's over. If you like it, you know what to do. Bye bye.
Dawno, dawno temu żył pan, który miał trzy psy, jeden to był chłopiec, a drugi to dziewczynka, trzeci zaś to O, O, O był, a bo nie miał jednej jedynej płci, tylko dwie, czyli chłopiec i dziewczyna. Pan się nie przejmował, że jeden piesek nie ma jednej płci, tylko dwie. Lecz pewnego razu przyszedł pewien pan do naszego bohatera i go poprosił o 300 tysięcy dolarów i nasz bohater, który miał na imię Tomasz Mazurski, nie zgodził się. Pan się zdenerwował i powiedział sam sobie wezm. Jednak Tomasz się nawet nie wzruszył tym, ale jeszcze nie wiedział, co go czeka. To koniec, jeśli ci się spodobało, wiesz co robić, pa.